Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch. Okej, zaczynamy trochę później, bo dopiero teraz włączyłem nagranie. Już dostaliśmy kartę czwórkę w ulepszarce. Halo, jak tu się robiło to? Nie tak. F3, 1, nie, F3, kurde 1 i teraz C. O, dobra. No i możemy wychodzić, także jest super.
Kartę, której nie mam, dobra.
Już jestem.
No, otwieraj.
No, otwieraj.
To co, naukowiec nie żyje, tak?
Da.
No.
Ej, co to było?
A ty jesteś SCP-35, cześć.
A to ty, Kocu, Kocu. Ej, strzelają!
Dobra, małka
Nie strzelaj! Skąd, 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 skąd?
MTF-y.
Tam z tego, no, tam. Tak.
ze zbrojowni?
Nie, tam
Kocu, pokaż identyfikator.
Serio, czemu celujesz z krocza?
gate'em przyszli.
Ja nie wiem.
Identyfikator pokaż, żebyśmy się widzieli.
Nie mam identyfikatora.
A no tak, bo ty jesteś przecież tym. Dobra.
<laughs> Zabiłem go chyba. Nie, jeszcze żyje, żyje tam.
O! Trochę dostałem, ale...
Skanuję.
A pokaż, jak ty wyglądasz.
O, to da się skanować?
A, taki w masce.
Czekaj.
Da się skanować przez ściany.
Tu jest! Jest, leży.
Dobra, jeden już padł, biorę po nim wszystko.
A był jeszcze jakiś? Ej, nie! Kalo, nie strzelać.
Skanuję, a wy mi biegacie przed celownikiem.
A tu się skanuje tutaj?
Mam czwartą kartę, mam czwartą kartę.
Tak, tak.
Możemy się wrócić do tego.
Ja też mam czwórkę.
Możemy się do tego wrócić i ulepszyć se. Nie, nie, tu, tu, tu.
Tu jest wymieniarka. Tu.
To dawajcie na piątkę.
Żeby mieć piątkę.
No co, MTF... Czekajcie, jeszcze ja wrzucę. O! O, jest. <laughs> MTF już wszystkie nie żyją?
Nie wiem.
Ej, czwórkę dostałem jakąś.
Ja też, chyba jeszcze jeden żyje.
Czwórka? To jest jakiś bóg z tymi drzwiami, naprawdę, że przez drzwi wszystko przenika.
O, trójka.
Jeszcze raz. Jeszcze raz tam stawiajcie, wrzucajcie jeszcze raz.
Wszystko wrzućcie.
Czy ja to wrzuciłem broń?
O. Tak, a to ci ulepszy najwyżej.
No dobra.
Ej, no ale czemu zmieniasz? Było na fajne.
Dobra, no fajnie.
Nie było na very fine.
Tak?
Mhm.
A co za karta? Kto to wyrzucił?
Dwójka.
Czwórka. Piątka, dobra, mam piątkę.
Ale moja broń.
Ej, ej, <laughs> nie wiecie co, bo te drzwi są takie zbugowane.
Moja broń, ja chcę moją broń odzyskać. O.
Chodźcie.
Bierz nową.
Jest, mam.
O, ci idziemy. Takim oddziałem to można iść.
<laughs> No.
Kurde, konkretna ruska ekipa.
Ja?
Prawilna Sławgopnik.
Padasz, daj minutku.
O nie, MTF-y.
Oho!
Jak najszybciej trzeba się dostać teraz tam.
To sobie można uzupełnić ammo. Jak coś.
Dobra, ammo chyba mamy sporo.
Kocu jakby co to tankuje.
Tesla wyłączona.
Włączyli.
Co? Na plecach, serio.
Lol.
Kto?
O, cześć.
Tu... LOL.
Był za... A, zapomniałem o tym, że ich było czterech. Zapomniałem, że ich było
<laughs>
Było ich czterech.
czterech.
<laughs>
Coś ci nie wyszło, coś ci nie
Ojejku.
Czyli no nieźle.
A ty naukowcem byłeś?
wyszło.
Ale i tak zabiję chyba dwóch, nie?
Au.
Kamień był
Tak, to jeden dwóch.
Ja byłem.
naukowcem.
Nie było tak źle.
Okej.
Więc nawet zbytnio expa nie dostałem.
No. A ja jestem MTF, NTF, więc się nie liczę. <laughs> Fajnie.
No, ty i tak się nie liczysz. <laughs>
Dziwnie, no właśnie.
Możliwe, że ja zaraz włączę live'a.
Musiał.
Dobra, ja już lecę. Dzięki wszystkim za grę. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie, hej.
Cześć, Kontur, cześć,
Cześć.
Na razie.
pa, pa.
Yo.
Full site lockdown initiate. Dobra, to idziemy na...
Bo właśnie nie możesz się powstrzymać, nie? Za każdym razem, na każdym kroku musisz dodać coś od siebie.
Ile jeszcze będziemy tak nagrywać?
Dobra, ja... Halo, jak to idzie? To...
Tak jest. No dobra, nieważne.
Nie.
Okej.
O kurde, co?
To tak dużo ludziów.
No ja jestem z tobą, jakby co.
No tak, a jest nas trójka. A, bo tam ściągasz jeszcze?
Tak.
Kamusi?
Tylko ja teraz nie ogarniam, gdzie ja mam pliki do Garry's Moda.
Wchodzisz na C, potem jest program Files raz x86, żeby to były 64-bitowe. Potem szukasz Steam, Common Apps, jakoś tak dalej to leci, Steam Apps Common i tak dalej.
No, mam tą broń w końcu, dobra. Jeszcze sobie amunicję muszę wziąć.
Spoko, ja już tam powoli biegnę coś ogarniać. Ty, tu AWP leży jakaś.
No ale AWP jest chyba słaba jednak.
I karta czwórka.
A ja mam czwórkę też. Remote'a zrobiłeś?
Nie, dopiero się zacząłem ruszać, wiesz.
To ja zrobię.
Dobra, jestem w plikach Steama, teraz szukać Garry's Moda. O Jezus Maria.
Dobra, Tesla chyba też wyłączę.
Spoko.
Ja mam to wszystko w jednym miejscu.
No.
Kurde, od tej strony jak biegam, to nie jestem pewien, gdzie co jest. <laughs>
Gdzie pobiegłeś? Dobra, to cię znajdę. Udaj się do tego przejścia do Heavy.
No, spróbuję ogarnąć. <laughs>
Albo się spotkamy pewnie.
A, no właśnie.
Ciekawe, czy tu gdzieś piątkę mogę znaleźć tak po prostu.
W ogóle jest coś takiego jak dyrektor placówki albo coś takiego w tej grze?
Podobno jest.
Podobno jest, ale jeszcze nigdy się nie zrespił.
Bo jest miejsce, w którym można być tym dyrektorem w takim razie i da się wyłączać zdalnie drzwi, nawet jak ktoś sobie je otworzy, co nie?
Ło!
Da się je blokować.
Co? Ej, no widzę, widziałem cię.
O, znalazłam, świetnie.
A, weź identyfikator jeszcze.
Ja już ci pokazywałem.
Nie, no pokaż jeszcze raz.
Jeszcze to.
O, dobra, jest.
Jeszcze to.
Ej, ja nawet nie mogę być CI w tym momencie, ani szpiegiem.
Ctrl X.
A, masz za niski level, to...
Ctrl V.
<laughs> Tak.
<laughs> Ctrl V, a nie.
To ja się powinienem martwić tym.
Ja to jestem dowódcą, więc nie wiem, czy dowódca może być szpiegiem CI.
Może być. Może być dowódca szpieg CI, coś takiego.
Halo, naukowiec mówi.
O!
Wychodzę z identyfikatorem, otwórzcie mi drzwi, mam poziom
Naukowiec.
Dobra, dobra.
drugi. SCP, jest nowy SCP kościsty.
Chodź.
Jest nowy SCP kościsty i on mi zbił szybę i szybko ucieka, mam kartę poziomu drugiego tylko.
Jakie jest SCP kościste?
Co to jest?
Jest taki, który rzuca kośćmi. Daj mi
<laughs> Co?
Ło.
kamień, identyfikator.
Boże, ja nawet nie mogę być koleś CI, no nie?
<laughs>
Z pierwszym...
Beka. Ja już wbijam na serwer, pobrałam te
Nie, ja mam zerowy.
Ej, Hubert, idziesz po broń jakąś?
dwie mapy.
Tak, znaczy to wy tam idźcie do tego, do Lighta, a ja sobie ogarnę tutaj broń i zaraz dołączę, więc spokojnie.
Ale musimy mieć piątkę, żeby cię wypuścić.
Tak, dlatego nie wypuścicie mnie, tylko będę waszym MTF-em tak od razu. Jak najlepiej.
Czemu ten tamtędy, a nie tędy?
Które naokoło poszedłem.
A ja to zablokuję, czekaj. <laughs> O.
Ja sobie tak przez przypadek zamknąłem drzwi do tego, do zmieniarki, że nie mogłem ich otworzyć. Dlaczego 45 sekund?
Miejsce, gdzie jest bomba, może być broń. Ale my tak, żeby mieć dostęp do bomby, musimy mieć ten. Aha, do tej bomby mówisz, do Omega Warhead.
Piąteczka.
Nie wiem, czy mi się opłaca to iść, skoro tu mam zbrojownię całą.
Ej, weźcie, piątkę trzeba i melona wyjąć.
Po co?
Bo melon jest śmieszny.
<laughs> Ale
Okej,
Melon mi się podoba.
melon...
widzę dużo trupów.
Potrzeba też piątki do melona.
A, wyłączyłeś Tesly?
Tak. Gdzie ty jesteś?
Widzę w Heavy minąłem Teslę i dwa trupy.
No właśnie widzę te trupy. Ej, to znaczy, że chyba tylko jedna osoba żyje. Tylko SCP żyje, kościsty.
Tak.
O kurde.
A jaki to jest numer SCP-ka w ogóle?
Ej,
Nie, nie patrzyłem na jego numer, zastanawiało mnie bardziej.
właśnie.
Czekaj, mogę zobaczyć pod tabem, bo ja go nie widziałem go, bo się nie spojrzałem na niego bezpośrednio. Can't run.
Wiesz co, proponuję zdjąć pancerz.
Mówisz?
Tak.
A to trzeba kodem, co nie?
SCP rzucający kośćmi, beka.
Wpisujesz na czacie Dropfest. Razem.
A, na czacie.
Na czacie, no.
Damage.
Tylko razem musisz napisać.
I przez V.
O, jest. No i... <clears throat>
Wiem, jak się pisze test.
Też szybciej biegamy, więc...
Spoko.
No nie wiem, co...
Nie wiesz co, bo mi się przypomniał mi się odcinek u Bladiego, gdzie Max przez pół odcinka próbował wpisać unbind.
O, jest! Co to jest?
Nie wiem, jest śmieszny.
To Max próbował wpisać unbind.
Ale...
No.
Co to jest za chore gówno? Jakiś kosmita pieprzony.
No właśnie mówię.
Bo się zabijał pod kuń.
Zrobił ci coś?
Tu jest, tu jest! Ej, wszedł do środka. Co to jest? Co to jest? Jakie kości?
Dobra, heavy. Naukowiec idzie.
A, ostrzelałeś mnie.
What the fuck? Co?
Ała!
A to jest...
Podajcie pozycję.
On wygląda jak to jest kosmita.
No.
Bo to jest kosmita.
O! I wkraczamy.
No ja jeszcze nie. <laughs>
A jakbym się zrespiła troszeczkę wcześniej, pewnie też bym wbiła jako MTF.
Co to jest? <laughs>
Ja pierdzielę.
Nie wiem, co to jest za ten. Podajcie pozycję, Nine-Tailed Fox.
Jesteśmy na zewnątrz.
Drugi, Nine-Tailed Fox 2.
Ej, posiedzę sobie z wami.
Jaki Night Fox?
<laughs>
Ale co?
Podajcie pozycję. Ochroniarze. Znaczy się. Nine-Tailed Fox teraz dopiero wbiło.
No, ej, Chucken, pokaż identyfikator.
Już, już.
Otworzyć wam ten? Otworzyć wam wrota? Bo nie wiem, czy w ogóle macie.
Ta.
Mamy piątki. No.
Ej, wiecie, co mi przypomina ten SCP w ogóle?
Kosmita
No.
Kojarzycie Star Warsy?
T.
Tak, bo to jest dokładnie to.
Kamino.
To jest dokładnie to. Ten ze Star Warsów.
Z Kamino.
Który?
Dobra,
Kloner z
Chucken!
idziemy.
Kamino.
A.
Identyfikator.
Nie kojarzę. Ale on w filmie się bezpośrednio pojawiał, czy nie?
Dobra.
Tak. To ta planeta, na której tworzyli klony, to tam była ta babka, co przywitała klony.
Ej, czemu tu amunicji nie ma?
A, to już wiem. To już pewnie wiem, o którego chodzi.
Tutaj masz ammo.
Ten taki z długą szyją i małą głową?
A tu, dobra.
Tak.
A, ten co się opiekował tymi klonami na samym początku. O kurde, on tam jest!
No.
Wow, co tu się dzieje z tymi kośćmi w ogóle? On jest, wszedł do entrance zone'a.
Dobra. Kto tam jeszcze żyje?
Wszedł do entrance zone'a. Jeszcze raz mówię, SCP-060 wszedł do entrance zone'a, zamykamy przed nim drzwi. Ja pierniczę, jaki to jest hardcore.
60J.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Kurde, ażbym sobie chociaż zobaczyła, jak ten SCP wygląda.
Konie go.
Nie mogę, bo mi się ładuje.
Zamknę, żeby nie uciekł.
Mam mało HP.
Ej, znowu mi się zrobił przezroczyste ściany.
No przecież byłam już.
Ja nie mogę.
Mam przerąbane.
Trochę.
Chciałbym znaleźć to MP5.
A to nie jest tak, że jak ty, Hubert, umrzesz, to jest koniec rundy?
Dobra, jest dobrze. Użyłem się, uleczyłem się, mogę spierdziać przed nim. Miałem mało HP, ale się uleczyłem wielokrotnie.
Ja z nim walczyłem w zbrojowni. To komicznie wyglądało.
Jestem przy gate'cie B, melduję jeszcze raz, jestem przy gate'cie B.
To idziemy do ciebie.
Jeżeli możecie przejść przez gate'a B, to byłem bardzo wdzięczny.
To dawaj.
Mam tylko kartę poziomu drugiego.
A ty jesteś medykiem?
Jestem medykiem.
To jest medyk na kozaku.
To ty tam idzie, ja patrzę, czy gate A nie zostanie otwarty.
Ale nie zostanie otwarty.
Dobra.
Kto ma go otworzyć niby?
D.
No ale...
Dobra, to coś na górze.
A Rocky...
Rocky jeszcze żyje.
Rocky żyje? A...
No.
D, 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 D!
Gdzie? U ciebie?
Przy gate'cie B.
Jedź! Jedź, jedź!
No to... A ty, Chucken, czemu zostałeś? Chodź.
Bo on może się wycofać.
Otwórzcie gate'a B.
Ja wiem. Już.
Otwórzcie szybko gate'a B.
Już.
<laughs>
Stójcie.
Teraz zamknij.
On tam jest za tymi drzwiami.
Co to?
Okay.
A da się skanować teraz drzwi. Chyba.
Podpowiedziałbym coś, bo ścian nie widzę, ale no.
O co chodzi?
What the fuck?
Jak to wygląda?
SCP, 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 wycofujemy się, wycofujemy się.
Ej, teraz zrobiłam na
Ej, masz kość!
0,
serwer.
Wiem, że
Kość masz w
6,
mam kość.
ręce!
Zamykaj drzwi, zamykaj bramę, szybko.
To strzeliwuj.
No co jest?
No zamykaj tą bramę!
Nie, no przeszedł!
O Jezu.
Pierdzielaj. Kurde, no czemu nie zabiłeś? Ale dobra, nie liczę.
Sam zostałem.
Ej, ten SCP jest zajebisty, nie?
Ja nie mogę, dobra, koniec, to
I jaka beka.
Zabiję go!
byłoby...
Zabiłem go po rundzie.
A jak się ładnie wywrócił.
To byłoby na tyle, ludziska.
Co?
Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję bardzo.
No, dziękujemy.
Dziękujemy.
Wow.
Widzimy się następnym razem.
Dziękujemy.
Cześć.
Trzymajcie się, hej.
Cześć.
Pa, pa.
Też.
Co to było?
Ja pierdolę.